Dobra, już jestem.
Skoro mowa o ludziach, myśliwy Fraser będzie teraz pracował dla Okary.
Nam trzeba.
Potrzebujemy myśliwych. Wielkie dzięki.
Myśliwy Candela zostanie w Okarze.
Dobrze.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Mam nadzieję, że znajdziesz nam jeszcze kogoś.
Mam dla ciebie nowego człowieka. Nazywa się Kent.
Lepiej się nie wtrącaj. Znam tego żółtodzioba, ale w porządku.
Ciebie to nie obchodzi.
Lepsze to niż nic.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Znalazłem dla was silnego wojownika, Randala.
Przestań się obijać.
O rany, skąd go wytrzasnąłeś?
Dobrze ci radzę. Dobrze ci radzę.
Dobra robota, przyjacielu. Tak trzymać.
Wątpię, czy masz rację.
Nie ma już nikogo, kto chciałby się przenieść do Okary.
Tylko przestań się obijać.
No dobrze, będziemy sobie musieli poradzić z tymi ludźmi, których już mamy.
Tak cały czas. To było takie łatwe.
Wszystko się jakoś ułoży. Dziękujemy ci za pomoc.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Wątpię, czy masz rację.
Potrzebujesz czegoś jeszcze?
Gdyby to było takie łatwe.
Potrzebuję rudy żelaza. Około 5 bryłek.
Przestań się obijać.
Możesz ją dla mnie zdobyć?
Proszę, 5 bryłek rudy żelaza.
Ciebie to nie obchodzi.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Dziękuję. Wiele dla mnie zrobiłeś, przyjacielu.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Przyjmij to w dowód mojej wdzięczności.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego
Jasne, czemu nie?
No i mamy 100 reputacji w Okarze.
lepiej nie zwalaj tego na innych.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Jasne, czemu nie? Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Dobra.
No to mamy problem.
Co ja tu mogę jeszcze zrobić?
Tylko przestań się obijać.
W sumie to
Żartujesz sobie?
Robi się coraz gorzej.
Ciebie to nie obchodzi. Tylko przestań się obijać.
Daj mi moc życiową.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
jeden punkt tylko.
No to mamy problem.
To do Silden.
Dobrze ci radzę.
Tutaj jest.
Tylko przestań się obijać.
Dobra.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Już się na dzisiaj wygadałem, to zaraz będę kończył. <laughs>
Lepiej się nie wtrącać.
Do Inoga najpierw, bo reputacja buntowników najważniejsza, więc rozmawiajmy.
Nawet nie myśl o tym, żeby mnie okraść, jasne?
Bo co?
Przepraszam, jestem trochę zdenerwowany. Co tu robi ktoś taki jak ty?
Kto rządzi tym miastem?
Umbrak. W czasie wojny był wielkim dowódcą orków.
Co mam ci powiedzieć, to samo stara śpiew.
Jego prawą ręką jest Grompel, szaman tego miasta. Umbrak nie podejmie żadnej decyzji, dopóki się z nim nie skonsultuje.
Co możesz mi powiedzieć o tym mieście?
Silden leży w pobliżu przełęczy do Nordmaru. Kiedy rozpoczęła się wojna, orkowie przekroczyli góry, maszerując z północnego wschodu. Dlatego Silden było pierwszym zdobytym przez nich miastem. Od tamtej pory nie było tu żadnych dużych bitew.
Czym się zajmujesz w tej dziurze?
Nie ma tu zbyt wiele zajęć. Czekamy z pozostałymi najemnikami, aż coś się wreszcie stanie.
Powinien był wiedzieć.
Jesteś najemnikiem orków i nie masz nic do roboty?
Pewnie, że mam. Chwytamy zbiegłych niewolników. To trudna praca.
Naprawdę myślisz, że...
W tych gęstych lasach niełatwo znaleźć uciekinierów.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Nie podoba ci się pomysł schwytania niewolników, prawda?
Ci biedacy i tak nie przeżyją w lasach.
Możliwe.
Opłaca się tu polować na niewolników?
Aż za bardzo. My, najemnicy, niemal walczymy między sobą o ten przywilej.
Wszystko jest możliwe.
Czasami nawet specjalnie wypuszczamy niewolników, żeby potem móc odebrać nagrodę za ich schwytanie.
Najemnicy pomagają niewolnikom w ucieczce?
Powinien był wiedzieć.
Nigdy tego nie słyszałeś, jasne? Jeśli orkowie to wywęszą, już po nas.
Nie jesteś najemnikiem, jesteś buntownikiem.
Wiem, człowieku, wiem.
Cholera, ja i moja wielka gęba. Co teraz zamierzasz?
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Chcę ci pomóc.
Naprawdę myślisz, że...
Nareszcie ktoś, kto ma odwagę się zaangażować.
Nie słuchałbym tych.
A co z bronią?
Widziałem tego sporo w młynie przy rzece.
Naprawdę myślisz, że...
Było tam chyba z 5 zestawów broni. Gdybyśmy je zdobyli, byłby to dla nas ogromny krok naprzód.
Ja tam nic nie widziałem.
Więc kto jest waszym przywódcą?
Jeszcze więcej kłopotów.
Mój brat, Anog, wraz z garstką ludzi ukrywa się w lesie.
Co mam ci powiedzieć?
Ktoś musi mu powiedzieć, że potrzebna nam pomoc.
Inok, Anok.
Kiedy buntownicy planują swój atak?
Tu w Silden orkowie stanowią mniejszość, a jednak Umbrak wciąż trzyma się u władzy.
W końcu i tak cię do tego zmuszę.
Musi mieć w zanadrzu jakiś potężny argument, skoro wszyscy tak się go boją.
Wszystko jest możliwe.
Przede wszystkim musimy się dowiedzieć, co to jest, zanim rozpoczniemy powstanie.
Co mam ci powiedzieć? To stara śpiew.
A co ze zbiegłymi niewolnikami?
Ci, których nie zjadły dzikie bestie, ukrywają się gdzieś na północy.
Powinien był wiedzieć.
Ktoś musi ich zabrać do naszego obozu. To w lasach, niedaleko przełęczy.
Wiem, człowieku, wiem.
Tam zajmie się nimi niejaki Freeman.
Tak, Umbrak to jest wielki rzeźnik, dlatego się go boją. Jest sprzed czasów wojny.
Wiem, człowieku, wiem.
A teraz do... A, nie! O Jezu. Ale w sumie to tak, do Faring mogę iść, bo te skóry mam. A chciałem iść do Anoga najpierw. No. Niech im będzie.
Muszę się nauczyć tej wytrzymałości wilka, no koniecznie. Tak to bym jeszcze przebiegł, aż do Nordmaru bym dobiegł. Na tym pasku.
Potrzebujesz więcej wilczych skór?
Jesteś dobrym myśliwym. Potrzebujemy w naszym zamku kogoś takiego jak ty.
No. Jeden quest mniej. To teraz do Anoga, który zleci nam kolejne zadanie i jeszcze 6 punktów, czy 5 i zbroja paladyna. 6. No. To jeszcze trochę się pomęczymy. Ho, ho, ho. Czekajcie, czekajcie. Gdzie ja żem poszedł? Chwila. Tam jest Silden. Kurde, tutaj. Jeszcze nie pokonali tych dzików. Ha. Ja byłem tu chyba pół godziny temu. A oni jeszcze walczą.
Odłóż broń.
Nie no, pozdro. Dupę. A, trafiony. Hahaha. Nie ma tak dobrze. Kusza power.
Kolejna bestia!
A! Panowie, jest robota. Szybko przeładuj, szybko, szybko, szybko. Pist. A! Kurde, no. Musiał mnie dziabnąć teraz. Pist. Pist. Kurde, nie trafiłem. Pist.
Pokazałeś.
Sam się prosiłeś.
Aj, żadnego expa nie dostałem. Trudno. Przynajmniej buntownicy żyją. Co mnie cieszy. A może mam zwój? Ulecz chorobę. Trzeba się też tej odporności na choroby nauczyć. Ale nie pamiętam, kto tego uczył.
Na pewno masz jeszcze wiele do zrobienia.
Nie śpij, bo ci łeb upierdolą.
Jeśli on tak będzie cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Ubrałbyś się porządnie.
Anog, przyszedłem po twoją śmierć.
Wątpię, czy masz rację.
Jesteś tu przywódcą?
Żartujesz sobie? Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
A nie wyglądam. Jasne, że jestem przywódcą.
Wątpię, czy masz rację.
Gdyby to było takie łatwe.
Ja tam, bo nic słychać Anoga.
Masz tu niezłe zapasy.
To towary należące do orków z Silden.
Przestań się obijać.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Przechwyciliśmy wszystkie dostawy do Nordmaru
Pewnego dnia
Tak cały czas.
i wszystko trzymamy tutaj.
Nigdy do niczego nie dojdziemy.
Myślałeś kiedyś o podboju Silden?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Czy o tym myślałem? Atakowaliśmy warownię orków nie jeden raz. Ale czynimy większe szkody, przechwytując oddziały orków, które próbują przedostać się do Silden.
Z tego będzie jeszcze gorzej.
Jak wygląda sytuacja na przełęczy?
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Podobno jacyś orkowie znów próbują dostać się z Nordmaru do Silden. Moi zwiadowcy zauważyli na przełęczy grupę orków.
Przestań się obijać.
Mam nadzieję, że nigdy nie dotrą do celu podróży.
Tylko tego nam trzeba.
Silden potrzebuje twojej pomocy.
Dobrze ci radzę.
Wiem o tym doskonale.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Co mam zrobić?
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nie mogę opuścić tego miejsca.
Uważaj na słowa.
Idź do mojego brata Inoga i powiedz mu, że to on będzie się musiał od
Żartujesz sobie?
Nic wielkiego się raczej nie
tej pory wszystkim
Lepiej się nie
wydarzy.
zająć.
wtrącaj.
Cóż, no to mamy problem.
Pokaż mi swoje towary.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Tak, w tym. O Jezu.
Zapomnij.
Jeszcze 5%.
Dostaniesz go, jeśli sobie na to zasłużysz.
W Zmierzchu Bogów to Inog siedzi w Geldern, a Anog w Silden. Są przywódcami tych miast.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Ale nadal. Dobra, idziemy na przełęcz. Odebrać orkom towary. Nie pamiętam, jak to się szło. Mam nadzieję, że szybko dojdę. Kusza się bardziej przyda tutaj. Gdzie jesteś, goblinku? Tutaj gdzieś jesteś. No, no, no. Ja nie widzę go. W tych krzakach. Źle idę. Powinienem iść gdzieś tam. Tak, zawsze przechodziłem przez Faring, więc nie znam tych terenów za bardzo. Ale żeś... O, obozik sobie zrobiliście. Kurde, z górki mam, no. W dupie was mam. No niedaleko. Chyba.
Tam, gdzie będą rozpruwacze, tam będą orkowie. Z tego, co kojarzę. Gdzie ta cholerna przełęcz? Mam nadzieję, że to już tutaj będzie. Nadzieję matką głupich. <laughs> Nie wiem, no, cholera. No chyba dobrze idę. Chyba. Chyba. O, czekajcie. Chwilę, gdzieś już chyba blisko. Muszę to znaleźć, bo to jest punkt dla buntowników, no. O Jezu. Tam. Na pewno. Musi tam być. Ten ork, który ma te towary. Przecież to już jest Nordmar. Prawie. No. O, i to jest chyba tutaj. Nie, to nie jest tutaj. Przewidziało mi się. No przecież idę tutaj. No tu jest przełęcz. What the fuck. Tak, super. Dobra, ja to zatrzymam. Jak znajdę, to włączę. Yo.